Hejka kochani, witam was w kolejnym lumpeksowym vlogu na tym kanale. Na samym wstępie nie zdziwcie się, że z tyłu za mną jest telefon. Po prostu na tą inną aplikację chciałam uwiecznić dzisiejszy mój dzień i nagrywam takie krótkie wstawki, a w sumie stwierdziłam, że ciekawym będzie pokazać, jak to wszystko wygląda od backstage'u, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, to zapraszam was na te inne platformy, na których również się udzielam. Jak zwykle nie chcę kompletnie przedłużać, ale czy coś wydarzyło się odnośnie z lumpeksami w przeciągu tego tygodnia? Tak. Wydarzyło się i to uważam, że nawet dość sporo. Dość sporo mam różnych przemyśleń związanych z nagrywaniem, z tworzeniem kontentu w lumpeksach i powiem wam jedno, kompletnie, kompletnie nie jest to łatwe. I naprawdę chapeau bas dla wszystkich influencerów, którzy tworzą ten content na YouTube'a i serio dają radę, bo naprawdę moje myśli są różne, ale z tym to podzielę się z wami po prostu, jak będziemy na lumpowaniu. Ale słuchajcie, pozgłaszaliście się do mnie, jeśli chodzi o lumpeksiarę tygodnia, także mówię to na samym wstępie, ponieważ dzisiaj będzie werdykt, byłam jury, kto wygrywa lumpeksiarę tygodnia, także bierzcie udział. Jak coś, jeśli chodzi o lumpeksiarę tygodnia, wszystko macie w opisie tego filmu. Jak to polega, o co w tym wszystkim chodzi, po prostu wysyłacie mi swoje zdobycze na moje social media, a najbardziej na aplikację Ins, wiecie o co chodzi, albo na stworzonego przeze mnie maila, ponieważ wiele z Was osób prosiło o to, abym stworzyła maila do lumpeksiary tygodnia, także w opisie tego filmu macie również maila, na którego możecie wysyłać swoje lumpeksowe perełki, ponieważ nie każdy z Was ma te inne aplikacje i chcę to po prostu szanować i chcę, żeby każdy z Was miał szansę brać udział w lumpeksiarze tygodnia. Dziś naszego prywatnego szofera nie mamy. Szofer jest w pracy. Dzisiaj jest w ogóle, słuchajcie, środa i wybieramy się do Lumpeksu Wena. Byliśmy w nim ostatnio na ulicy Oławskiej w Rynku, a teraz będziemy bliżej Arkady Kapitol. Jest to dość taki mały lumpeks, jakbym miała tak powiedzieć, z tego co ja pamiętam, jak kiedyś, kiedyś, ale to naprawdę dawno temu tam byłam. Ale mam nadzieję, że uda nam się coś tam znaleźć i że nikt nas nie <laughs> zaatakuje, ani nikt nie będzie wobec nas agresywny i że to przetrwamy. I co? 45 po mam. Autobus i tramwaj. Tak, bo stwierdziłam, że tak będzie najszybciej, bo tu mi pokazuje 23 minuty, a jakbym miała jechać na przykład taksówką, autem, czymkolwiek, no to trochę to by zajęło. Także dobra, ja ubieram futerko, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, w końcu jest pogoda na plusie. 2 stopnie, jest dobrze, bo ja normalnie to się zagnieździłam w domu, nie chcę wam nic mówić, dajcie znać, jak u was sytuacja, co nie? No i co? Wybieramy się, koniec tego gadania, bo nam jeszcze autobus ucieknie. A widzicie, nie spóźniłam się autobus, to znowu autobus spóźnia się.
Do mnie. Jeszcze poszłam do Żabki, stwierdziłam, nie nagrywam, nie nagrywam, no bo wiecie, spóźnię się, co nie? No i mówię, dobra. Poszłam szybko do Żabki, kupiłam sobie coś do picia, do przegryźnięcia. O, jedzie skubany. No. Mówię, nie, nie, nie wolno nagrywać, bo Oliwia się spóźni, znowu ludzie się będą z siebie śmiać. Ale teraz to on się spóźnia. Przechytrzyłam go. Trochę tych przesiadek dzisiaj będziemy mieć, ale kurczę, tak się zastanawiam, wiecie co? Czy w ogóle jakby podołam z nagrywaniem tam i czy serio nie będzie za dużo ludzi, no bo jednak to jest takie mega centrum. Ale jak to się mówi, kto nie próbuje, ten nie pije szampana, co nie? Mam akurat chwilę, aby wam nagrać, no to pierwsza sprawa niestety jest taka, że nie wszystkie lumpeksy są chętne, żeby u nich nagrywać. A jeśli są chętne, o mój tramwaj akurat, to tylko żeby mówić o nich bardzo dobrze. Tak jakby nie mogę nawet chyba powiedzieć, że nie wiem, czegoś nie znalazłam, że nie podoba mi się w sumie towar. I to jest takie przykre, nie? Bo to jest takie bardzo nieprawdziwe, a ja nie chcę nagrywać kontentu, który będzie... Aż się zatrzymałam, zanim pójdziemy do lumpeksu, bo chcę z wami właśnie o tym pogadać, że kolejna sprawa na przykład jest taka, że nie ma takiej wzajemnej współpracy. To znaczy, że jeżeli na przykład nagrywam w danym miejscu, wam je polecam, tak? Bo je sprawdziłam wcześniej i w ogóle. I jako klient wszystko w miarę było okej, załóżmy, a później nagrywam i współpracujemy z danym lumpeksem, że wiecie, że przychodzę tam sama z siebie polecam, oni pozwalają mi nagrywać, a spotykam się na przykład z niemiłą bardzo obsługą w stosunku do mnie, bo ich wkurza, że klienci przychodzą i mówią, że jest nagrywane, gdzie no wiecie, jest odgórna zgoda, ja się staram, przecież we dwoje, no jakby ja mam korzyści takie, że po prostu mogę dla was nagrywać w tym miejscu, a oni no jednak mają moje polecenie, tak? Gdzie myślę, że to jest fajne, no to nie ma tej pomocy i jest to takie moim zdaniem strasznie przykre, że po prostu później takie lumpeksy, wiecie, tylko oczekują, a nagraj u nas, ale żeby pomóc w, nie wiem, na przykład czymś takim, żeby rozwiązać jakąś sytuację, żeby nie być, nie wiem, wyśmiewanym w danym miejscu, żeby nie dochodziło do przemocy, to już czegoś takiego po prostu nie można oczekiwać. I to jest dla mnie po prostu strasznie przykre i jest niezgodne ze mną. Z tym, bo wiecie, ja na przykład przez te kilka dni miałam coś takiego, że mi jest aż, mam takie, no nie mogę aż iść, no. Wiecie, tutaj do Weny idziemy, bo akurat mam super kontakt z właścicielami, bo mamy kontakt mailowy, wymieniamy się mailami, gdzie będę, kiedy będę nagrywała i w ogóle. Wiecie, ten kontakt jest okej, tak? Póki co. A no, z innymi lumpeksami to tak nie wygląda. To jest jednak troszeczkę inny świat, wiecie? To jest trochę taki bardziej zamknięty świat. Też widzę, że ludzie w lumpeksach, no to są różni ludzie po prostu. Można nawet oczekiwać tego, że ktoś cię zaatakuje, że ktoś nawet podniesie na ciebie rękę, głos. No jest to dość niebezpieczne i naprawdę serio podziwiam każdą osobę, która się tym zajmuje na co dzień i na co dzień nagrywa. Może tylko tutaj, we Wrocławiu tak jest, może w innych miastach kompletnie tak nie ma. No nie wiem tego, chociaż jak byłam w Krakowie, nie spotkałam się na przykład, jak tam nagrywałam z takimi sytuacjami, a tu we Wrocławiu się na przykład spotykam. I tutaj teraz mój apel do was.
Co wy byście zrobili? <laughs> Może dacie mi jakąś radę? Ja wiem, że wy jesteście bardzo pomocni. Może jednak wprowadzimy jakiś dodatkowy content. Jaki format byście chcieli zobaczyć? Czy po prostu vlogi z mojego życia, czy może przeglądy sieciówek? Będziemy razem chodzić i wybierać jakieś fajne stylizacje, ale z dobrymi składami. Wiem, że w Rezerwecie są świetne w ogóle składy ubrań. Można naprawdę ubrać się fajnie. Także dajcie po prostu znać. Jeszcze tak wam powiem, bo to jest dla mnie ważne, że nie chcę robić tego, co mnie nie cieszy, bo to widać. Jeśli będę dla was nagrywała rzeczy, które mnie nie cieszą, to będzie to widać. I zrezygnowałam z lumpeksowego wtorku, już nie będę go nagrywała na te inne aplikacje, bo po prostu wiem, że nie będzie to już mnie cieszyło. No, ciężko będzie mi znaleźć drugi taki lumpeks, w którym po prostu będę znajdowała takie perełki, a w tym, do którego chodziłam dotychczas i was też tam zabrałam, nie chcę już chodzić po prostu, bo... Znaczy nie chcę, czy chodzić jako klient może chodzić, ale też nie wiem, ale nagrywać nie. Po prostu, bo mam złe skojarzenia, no, jakoś nie wiem, po prostu nie jestem w stanie. Serio. Wiem, że może ktoś powie, wyolbrzymiasz, ale no po takim czymś no nie jestem w stanie po prostu. Jakby, no to nie była żadna normalna sytuacja, nie? Więc dajcie znać, jaki po prostu chcielibyście content zobaczyć, a ja trochę będę ograniczała niestety lumpeksowanie. No może coś innego byśmy też wprowadzili. Na pewno będę dalej dla was nagrywać lumpeksy, ale chciałabym jeszcze inny format, żebyśmy może czegoś nowego doznali, bo słuchajcie, może niestety dojść do takiego momentu, że nie będziemy mogli nagrywać w lumpeksach, bo realnie w ogóle, słuchajcie, hit, Jezu, rozgadałam się, przepraszam, ale muszę. Wiecie o tym, że dziewczyna nagrała podobny filmik jak ja, że została zaatakowana w lumpeksie? Ja nie jestem jedyna w tym. Są inni ludzie, którzy są atakowani przez agresywnych ludzi w lumpeksie. To jest hit. Dobra, idziemy, bo już się rozgadałam. Pewnie źli na mnie jesteście. No ale ja taka gaduła, wiecie o co chodzi. Dobra, ale słuchajcie, podlinkuję wam filmik tej dziewczyny, która też nagrała podobną historię w opisie tego filmu, żeby wam już tutaj go nie wyświetlać i nie zajmować czasu. A my teraz idziemy do Weny i mam nadzieję, że mnie słychać, bo pan tramwaj przejechał. No i jesteśmy przed Weną. Jak możecie zobaczyć, już tutaj widać, że ten lumpeks jest mały, bo jest tylko jedno okno. Proszę bardzo, godziny otwarcia prezentują się tak. Dobra, wchodzimy, nie przedłużamy, bo ja wiem, że wy jesteście niecierpliwi. Jak super, przed chwilą gadaliśmy o tych wszystkich rzeczach, ja tutaj wchodzę do Weny, a panie takie zadowolone, z taką dobrą energią, że oglądały ostatni odcinek, to jest przeurocze i tak jakby pokazały mi, że nie, będzie wszystko dzisiaj dobrze, zobaczysz. Tutaj w ogóle powiedziały na cały głos, że będzie nagrywane, ale bez państwa wizerunku i to mi dało takiego kopa w dupę. <laughs> Takiego powera, że o, super Oliwka. I nawet podeszła do mnie wtedy moja widzka i to jest takie o.
Ach, no. Ale ja to wszystko, że ja się tak przejmuję tym, że ja chcę, żeby to wszystko było takie wiarygodne i mówię wam to szczerze, bo wiecie, ja sobie też trochę pluję w kaszę, nie? Bo mówię, że no niektóre lumpeksy chcą, żeby trochę zakłamywać rzeczywistość. No ale ja chcę być wiarygodna, jak ja mogę okłamywać swoich widzów? Przecież to wy mnie oglądacie i co? No taka prawda, no po prostu tak jest, nie? Że oni oczekują tylko tego, że ja nagram, że coś jest wszystko super, a no nie zawsze ten towar jest super i kurde, to jest taka nieprawdziwość, takie... Czego wy oczekujecie tak naprawdę, co nie? Takie, przecież jednak chcemy z jednej strony, żeby ci influencerzy byli prawdziwi, a z drugiej strony nie. Tutaj możecie sobie z bliska zobaczyć cennik i są w sumie taki sam, więc wszędzie jest taki sam cennik. No i mamy środę, więc 16,90 za sztukę. Także bierzemy się do działania. O, i akurat różowe ciuchy. Zobaczcie, jaką ciekawą w ogóle bluzę znalazłam, bawełnianą, że ma pod spodem wszytą taką koszulkę. W ogóle jest taka śliczna różowa, wy już wiecie, że ja się nią jaram. No będziemy ją mierzyć. W ogóle Elka, więc będzie taka mega oversize'owa. Ja noszę M-ki. Ej, fajna. Mierzymy ją na 100%. Składowo akurat nie mój gust i to normalne, że nie zawsze znajdziemy coś, co chcemy, co nie? Ale patrz na te rękawy. Specjalnie pokazuję. Bo wiecie, że ja je uwielbiam. No ale sweterków już nie chcemy, co nie? No już nie wolno. Nie manifestujemy już tej zimy. W ogóle cieszę się, bo są przymierzalnie, tak a propos, wspominam i nie są zielone. Są szare, więc będzie mi się lepiej nagrywało, więc jest git, jest super i w ogóle jak na taki mały lumpeksik. Fajnie, że są te przymierzalnie, co nie? Wyhaczyłam też taką jeansową w ogóle spódnicę i ona jest taka mega długa, ale z bardzo takiego cienkiego i miękkiego jeansu i już wam pokazuję, spodobał mi się jej tył. Ej, spoko, co? Czadowa. Dobra, hit, bo poznajdowałam tyle rzeczy, że to jest jakaś masakra. Na przykład tutaj taki sweterek beżowy z takim prześlicznym wzorem, takim wiecie, góralskim, takim mega skandynawskim. No coś pięknego i jeszcze to jest wełna. To jest wełna, rozumiecie to? Znalazłam na przykład też taką bluzkę, wy wiecie już, Ibiza vibe w takim stylu i pomyślę, że to będzie kosztowało 16 zł. No dobra, 17. Znalazłam bluzkę z Tomiega na lato. Znalazłam kolejną bluzkę w kropki. Słuchajcie, tu mamy kropencję. Mhm. No nie, już nawet nie będę wam pokazywała, ja to po prostu będę musiała przymierzyć. Sunęłam się, żeby tam pani nie przeszkadzać w zakupach i jeszcze znalazłam taką bluzkę w ogóle taką dziwną z marszczeniami. W ogóle mówię, kurde, jakie ładne. I to jeszcze w ogóle z metką. I znowu z Sheina. Mówię, nie, dobra. Jak będzie dobra, to ją uratujemy. Okej, ja wiem, pewnie powiecie, Oliwia, to jest siatka na ryby. Co ty nam pokazujesz? Ale wiecie, jak to się błyszczy na żywo. Słuchajcie, do jakiejś sesji zdjęciowej na jakiś festiwal, a mi się w tym roku jakiś festiwal marzy, żeby się wybrać.
Musimy to przymierzyć. Na ten moment moja torba z ciuchami prezentuje się tak, a co najlepsze, że ja jeszcze trochę do przejrzenia mam. Także już wam mogę powiedzieć, że te lumpowanie chyba będzie bardzo udane. Moi stali widzowie wiedzą, że ja farta do spodni nie mam, ale w ogóle znam tą markę, jest serio spoko. Można ją znaleźć na Zalando. I znalazłam takie czadowe spodnie. Boże, żeby one były na mnie dobre, błagam. Bo nie wiem jak wy, ale ja na przykład się na takiej rozmiarówce kompletnie nie znam. Serio, jestem po prostu w niej ciemna, ale coś się boję, że to może nie być to. Dobra, trzeba myśleć pozytywnie. W ogóle patrzcie, jakie ja mam pazy przepiękne. Wiem, wiem, trochę chciałam takie ala kobiece, trochę z nutką walentynek. Dajcie proszę znać, jak wam się podobają. I napiszcie pazury lumpeksiary, jeśli dotarliście <laughs> do tego momentu, to piszemy w komentarzach pazury lumpeksiary. Zobaczcie, co ja w ogóle takiego ciekawego znalazłam. Jest to taki moherowy sweterek, ale bardziej taka narzutka, że wiecie, to jest takie cieniutkie, że wszystko tam praktycznie prześwituje, aż no nie jest w stanie kamera łapać takiej ostrości, ale w ogóle mega ciekawe, jest to handmade, bo totalnie widać. Ma takie szerokie w miarę rękawy, nie no, kurczę, jestem mega zaciekawiona, tylko nie podoba mi się tutaj takie, wiecie, niebieskie, ala takie jakby przejścia. Bardziej lepiej jakby było tylko to na tych kokardkach, ale dobra, w sumie. Mega ciekawe, co? Okej, dobra. Ja to już uważam, że chyba więcej rzeczy się nie da znaleźć jak całą taką torbę z Ikei. Także chodźmy razem już po prostu do przymierzalni. Stwierdziłam, że będę wam pokazywać po prostu rzeczy, których nie biorę i na pewno nie biorę tego sweterka. Kurczę, fajny jest, ale po prostu wiem, że go nie będę nosić i jednak myślałam, że lepiej będzie się na mnie prezentował, a trochę tak wisi i tak, nie wiem, nie chcę brzydko mówić, ale jednak po prostu nie. A wy dajcie znać, co o nim myślicie, ale chyba podobnie myślimy, co? Jakby do tej bluzki mam trochę takie mieszane uczucia, nie wiem dlaczego. Kurczę, jest ładna, co nie? Ale nie wiem, czy nie za dużo tej koronki, bo tak trochę czuję się w niej babciowato, że tak mogę powiedzieć, ale no ładna jest, kurczę, na lato. Ale nie wiem, taka trochę, nie wiem, jak wy myślicie? Kurczaki, no. Widzicie? To jest ciężko, jak was tutaj nie ma realnie razem ze mną, bo ja nie wiem, jak ja mam podjąć decyzję. W tej bluzce to chyba wam po prostu nie muszę mówić. No Ibiza vibe to jednak nie jest. Może ma, wiecie, cekiny i jest mega świecąca, ale kurczę, ten złoty kompletnie do mnie nie pasuje i jakoś tak, no nie za bardzo. Nie bierzemy jej po prostu, zostawmy ją i tyle. Kurczaki, jest mi tak przykro, nawet wam się nie pokazałam w tej bluzce, bo to nie ma sensu. Jest ona na mnie tak za mała w cyckach, a jest tak piękna i słuchajcie, ona jest z Tommy'ego Hilfigera, rozumiecie to? I to jeszcze taka mega vintage edycja, tak z tego to wynika w ogóle.
Jest tak piękna, jeszcze taka tu falbanka, no Boże, ona by idealnie wyglądała w ogóle na lato. Bawełniana bluzeczka. Szkoda, mega mi przykro, ale jest przepiękna. Pokazuję już wam tak totalnie na szybko, bo nie chcę zajmować przymierzalni, a te co biorę, to wam pokażę w domu rzeczy, ale ten sweterek jakoś go nie czuję. Kurczę, serio, myślałam, że jakoś, wiecie, od razu go wezmę, jak go przymierzę, bo kurczę, ten styl i w ogóle, ale nie czuję go w ogóle. Tak jakoś w ogóle, patrzę, jak się powtarzam, bo się śpieszę, bo się stresuję, żeby, wiecie, nie zajmować tej przymierzalni, ale kurczę, jakoś tak, no, nie wiem. Dajcie znać, co też o nim myślicie. Jestem ciekawa waszej opinii, ale ja go po prostu nie czuję i tyle. Przeglądałam wszystkie rzeczy, no i tak na razie prezentuje się mój koszyk. Ja idę do kasy, a wy zobaczycie, co wzięłam dopiero później. Bo nie chciałam za długo, <laughs> wiecie, zajmować tej przymierzalni, bo już i tak robiła się mała afera, więc po prostu chciałam tego uniknąć, no i chyba lepiej, nie? Dobra, to tak, ja już wyszłam i jestem tak pozytywnie w ogóle przebodźcowana, ale dobrze, w końcu bez złej energii. Słuchajcie, wydałam aż 122 zł, znaczy aż za 7 rzeczy, w sumie to 7,5, bo jeszcze wzięłam taki szaliczek zarąbisty do stylizacji. Jezu, jest przepiękny w cekiny, pokażę wam później, ale no, żebym się obkupiła i myślałam, że wiecie, na takim małym metrażu, no to za wiele to ja nie znajdę, a znalazłam bardzo dużo i bardzo się cieszę. A i wzięłam, w ogóle w tych 7 rzeczach jest ta bluzka z Tomiego, ale wzięłam ją dla mojej przyjaciółki Magdy. Magdę znacie, była z nami w Dobrosklepie. Stwierdziłam, ona jest taka chudziutka, ja się tylko w cyckach nie zmieściłam, więc na nią powinna być dobra, a niech dziewczyna coś ma fajnego, co nie? A ja sobie teraz stwierdziłam, że jak tak wszystko super poszło, to idę sobie wziąć jakąś kawkę bezkofeinową do Starbucksa, bo tak patrzę na tego Starbucksa i tak zachciało mi się. Potuptajmy sobie tam, trzeba sobie dogodzić. Nie ma co, później to się najwyżej wychodzi na bieżni. Zobaczcie, jaką kawkę dostałam z imieniem Oliwka, z jakimi słodkimi serduszkami. Oczywiście aplikacja jak dojadę jest ustawiona. No jadę jeszcze sobie na Strzegomską do jednego lumpeksu, ale nie będę tam nagrywać, bo po prostu nie chcę. Może kiedyś wam więcej opowiem, ale po prostu pojadę sobie tam zajrzeć i zobaczyć lumpy. Gdyby ktoś z was chciał wiedzieć, to wzięłam sobie gingerbread i nie piję tego pierwszy raz. Uwielbiam, ogólnie uwielbiam wszystkie kawy, herbaty typu zimowe. Po prostu jestem największą fanką, ale największą fanką jestem herbaty zimowej. Po prostu mogłabym pić litrami i serio kocham, ale na przykład kompotu z suszu nie lubię. Ale jeszcze wam powiem, nie przejmujcie się, jak coś znajdę w tym lumpeksie, to oczywiście, że wam później pokażę, tylko po prostu w tym miejscu jakoś nie chcę nagrywać i nie chcę promować tego miejsca, chociaż uważam, że rzeczy mają fajne, ale wiecie, no widzicie, ja mam takie swoje jakieś sztywne zasady, że jak nie chcę, to nie chcę i po prostu Żeby była czysta głowa na przyszłość. Dobra, miałam nic już nie nagrywać, tylko dopiero z domu i to może jutro, bo dzisiaj już jest bardzo późno, jest już 18. Ja, słuchajcie, jestem totalnie bez obiadu, bez niczego, ale tak. Czy wy widzicie tą torbę? Ona zaraz w ogóle pęknie w szwach, ale patrzcie, jakie ja buty znalazłam przed chwilą jeszcze w lumpeksie. Hit. No dobra, ale ja to wam wszystko pokażę, obiecuję dokładnie, co kupiłam później. Ale zobaczymy, czy dzisiaj, czy już jutro, bo to jest jakaś masakra. Kochani, witam się z wami w kolejnym dniu z tą ogromną torbą. Czy wy to widzicie? Wczoraj, jak wracałam w ogóle, jak nagrałam wam w sumie ten ostatni ujęcie, jak wam pokazywałam wieczorem na przystanku te rzeczy, to zadzwoniłam do chłopaczyny, mówię, nie, musisz po mnie po prostu wyjść, bo ja już nie dam rady, nie dałam rady normalnie nieść tej torby. Ja ledwo co wyszłam do autobusu, jak on mnie zobaczył. Jezu Chryste. On za nim mówił, no ale czego on się spodziewał? No jak ja poszłam do dwóch lumpeksów, pół dnia mnie nie było, no to to się nie ma co dziwić, co nie? Także dobra, nie rozgaduję się, bo ten odcinek to już i tak pewnie trwa masę. No ja nie wiem, jak wy to obejrzycie. No podziwiam, podziwiam, że wy chcecie taką gadułę jak mnie oglądać. No, to co, pokazuję wam, co znalazłam. Pierwszą rzeczą jest ta bluza i kurczę, powiem wam szczerze, że długo się nad nią zastanawiałam, ale pomyślałam sobie, matko, chociaż tak po domu, na wyjście na rower, do sklepu, na jakieś zakupy, ona jest po prostu świetna. Jest bawełniana, kurczę, jest w mega modnym teraz kroju. No totalnie nie widać, jakby była z lumpeksu. Może trochę ta biel trochę poszarzała, ale myślę, że jak dobrze wypierzemy, będzie wszystko ok. Nie ma żadnych plam, nie ma żadnych wad, o tutaj jakiś paproszek, więc uważam, że jest to naprawdę dobry zakup. Wszyscy wiemy, że kropki są teraz mega modne, więc uważam, że ta bluzka będzie idealna na wiosnę, lato, na ten bardziej sezon, no teraz to niezbyt w ogóle wiecie, jaka jest szklanka dzisiaj we Wrocławiu, normalnie jest takie oblodzenie. Pół miasta jest sparaliżowane w ogóle, okolice, w stronę Jeleniej Góry to już w ogóle, no dramat, dramat, co się dzieje. Ja to w ogóle nagrywam jak coś, dzisiaj jest czwartek, <laughs> więc w sumie wczoraj była środa, wiecie, o co chodzi. Więc w sumie czasu realnego, no tak wyszło. No i co? Bardzo mi się podoba, kurczę, bardzo mi się podobają te w ogóle ramionczka. Fajnie, nie? Też dobry zakup. Ale dajcie znać, jak wam się podoba. Następna jest totalnie nowa z metką, taka oto bluzka z Zary. No kurczę, ej, serio. Przecież ktoś mógłby teraz pójść do Zary, kupić ją i powiedzieć, masz Oliwia, kupiłam ci bluzkę z Zary, ja bym uwierzyła, że to jest z najnowszej kolekcji. Ma w ogóle fajne, wycięte z tyłu plecy, tylko nie chcę wam pokazywać, że tam stanie. No, wiecie, nieestetycznie to wygląda, a ja mam coś takie pobudzenie estetyki w sobie. Fajnie się wiąże tutaj na kokardę, więc mega, mega to będzie wyglądało latem do jakichś fajnych spodni, takich może garniturowych, do jakiejś fajnej spódniczki takiej mini. Naprawdę można stworzyć wiele fajnych stylizacji. W ogóle wiecie, co jest najlepsze? Że to jest rozmiar L. I ja myślę sobie, nie no, ona nie będzie dobra, ale patrzę na nią, mówię, kurczę, ona jest jakaś mega mała. Ta rozmiarówka w Zarze w ogóle jest hit. Mam też jedną z lumpeksu spódnicę, która jest L-ka, a normalnie wchodzi w nią S-ka.
Nawet nie wiem, czy już M-ka wejdzie w nią, nie? Więc kurczę, mówię, matko jedna, co jest z tymi rzeczami? Nie? Rozmiar L. Czy ja wam wyglądam na rozmiar L? No nie, co nie? Na co dzień noszę S, M. Idealnie, idealnie. No mogłaby być trochę tutaj na przykład opięta, okej, ale i tak wygląda bardzo dobrze. Tej rzeczy niestety nie jestem w stanie wam po prostu przymierzyć, bo mam za duże cycki. <laughs> Ale mam koleżankę, która jest tak szczupła, jak ja kiedyś byłam szczupła. Także dzięki temu mogę mojej Madzi w końcu coś dać lumpeksowego, bo nigdy w sumie ode mnie nic chyba lumpeksowego nie dostała. Więc należy się, należy się po tylu latach moich łupów. Także taka fajna, jak wam pokazywałam tą bawełnianą bluzeczkę z Tommy'ego Hilfigera, jeszcze mega vintage, leci do niej, mam nadzieję, że się w nią zmieści. No i co, mam nadzieję, że też będzie zadowolona. Jest trochę tu ubrudzona, ale to widać, że to jest podkład. Że ktoś mierzył i kurde podkładem pobrudził, no ale mam nadzieję, że się ucieszy. Dajcie też w ogóle znać, czy kupujecie w lumpeksach swoim znajomym ubrania. I serio zaczęłam się zastanawiać, jak ja mam w ogóle wam pokazać te spodnie, ale mam nadzieję, że będzie ok widać. Tak się prezentują te spodnie, z którym wam mówiłam, że nie ogarniam tej rozmiarówki, ale jak to fajnie fituje w ogóle z tą bluzeczką. Bardzo mi się podoba to, że jest odpowiednia ich ogólnie szerokość. Nie są jakoś mega, mega szerokie, więc wyglądają tak fajnie, nie wiem jak to jest, schludnie, że wiecie, nie jak w worku na ziemniaki. Są trochę luźniejsze, z czego się cieszę, bo ja nie lubię bardziej opiętych takich spodni, już wolę, żeby lekko tutaj były luźniejsze, wiecie, bo tutaj jeszcze jest trochę zapasu, ale nie ciśnie mnie w brzuch. No i kolor mi się, kurczę, podoba. Już wiem, że na pewno kilka stylizacji z nimi stworzę, jakieś szpila, coś tam. No, mam już pełno ich w głowie. Następną mamy tą spódnicę jeansową, o której wam wspominałam. Niestety nie wiem, jakiej ona jest marki, ale na pewno nie jakiejś nie wiadomo jakiej, bo czuć po tym jeansie, że wiecie, no to jest tak jakbyście zwykły materiał centralnie dali, a nie bardziej jeans. Jest to taka trochę imitacja, bym powiedziała, chociaż składowo, no jest to niby bawełna, bo tylko taką metkę <laughs> znalazłam, niestety, ale najbardziej podoba mi się tył, że jest tutaj takie, wiecie, ala, nie wiem jak to powiedzieć, kurczę, takie, Jezu, jak to nazwać, jak ja mam to nazwać, jakieś takie zadrapania, jakiś taki ala trójkąt. Nie no, spoko to w miarę wygląda. Myślę, że też na wakacje, nawet może na jakiś koncert, festiwal, bo kurczę, robi ona outfit, nie? Ubieramy ją i ona cała będzie jakby takim outfitem. To jest rzecz akurat z tego lumpeksu, do którego was nie zabrałam już, ale no, to jest sukienka z Naked i ona jest cała taka w falbanach. Kurczę, bo nie wiem, jak ja mam wam pokazać, żebyście zobaczyli. I ona jest cała taka do ziemi. I na początku się zastanawiałam, a bo może mnie pogrubia, bo może coś, ale ja się po prostu w niej czuję ekstra. Mam tutaj lustro, więc jak no po prostu patrzę na nią, mówię, Boże święty, no jak ktoś mnie zobaczy, to się uśmiechnie na pewno, że daje ona taką pozytywną energię, pozytywną radość i myślę, że oj, na jakieś wakacje, na jakiegoś grilla, nie grilla, na jakieś wyjście z koleżankami. Będzie Ekstra! W tym drugim lumpeksie też znalazłam stanik w ogóle z Hugo Bossa, co jest hitem. Tu jest w ogóle metka. I on jest po prostu taki zwykły, bawełniany, biały, z takim tutaj logo prześwitującym Hugo Boss. Kurczę, stwierdziłam, czemu nie. Nigdy nie kupowałam takich rzeczy w lumpeksie, ale ogólnie wygląda praktycznie jak nowy. I w sumie pod jakiś, wiecie, nie wiem, strój do ćwiczeń czy coś w tym stylu, ideolo. I z ostatnich rzeczy, którą znalazłam w tamtym lumpeksie, są buty totalnie w moim rozmiarze. Oryginalne. O, zapaszek psiknął. Oryginalne New Balance 550. One ogólnie wahają się tak około 500-600 zł, na przykład na Zalando, także uważam, że spoko deal. Ja za nie zapłaciłam 80 zł, bo tak mi wyszło na wagę, no ale kurczę, słuchajcie, one są w idealnym stanie. Jedyne, co można zrobić, to lekko wybielić tutaj tą gumę, a no potrafimy to robić z moim chłopakiem, bo kiedyś mój chłopak specjalizował się w odnawianiu butów używanych właśnie, więc no bardzo się cieszę. Wiecie, co jest najlepsze? Ja sprzedałam identyczne buty gdzieś z pół roku temu na Vinted, tylko że szare w tym samym rozmiarze, tylko zamiast niebieskiego było szare, no bo po prostu ten szary mi nie siedział. Jakoś ja je kupiłam wtedy, kiedy nie miałam jeszcze takiego moodu na kolory i po prostu zrozumiałam, że to nie są dla mnie, a jak zobaczyłam te niebieskie, mówię, no przecież to jest idealne. Więc bardzo się cieszę, są to porządne buty i byłam w ogóle zdziwiona, że nikt ich nie kupił. Nie wiem dlaczego. No bo sprawdziłam już wszystko i one są w 100% oryginalne. Jako twórca internetowy ja potrzebuję takich rzeczy, bo wiecie, że dużo jakichś tam sesji zdjęciowych sobie robię. Kupiłam sobie taki, widzicie? Taki delikatny szaliczek na szyję, trochę taki w stylu Hannah Montana vibe. O, taki. I on ma te cekinki do jakichś takich fajnych stylizacji. I do tego jakaś teraz cekinowa bluzeczka. No mega będzie to wyglądało i kupiłam, to jest jeszcze z Weny, nie? I w Wenie właśnie jeszcze kupiłam, coś mi się zaplątało, tą siateczkową bluzkę. Tylko nie chce mi się, słuchajcie, przepraszam was, ubierać teraz do niej jakiegoś stanika, bo śpieszę się zaraz do pracy, bo muszę jechać do restauracji nagrywać content walentynkowy. <laughs> No, a jeszcze muszę zejść, o Jezu, po kwiaty. Muszę jakieś dwie różyczki kupić. Dobra, nieważne. Przypomniało mi się, dzięki Bogu. No i to też mi się przyda do jakiegoś właśnie kontentu, do makijaży, na jakiś festiwal, nie festiwal. Także już się zaopatrzam. Mam nadzieję, że wy również już się zaopatrzycie na sezon wiosna, lato, bo to zaraz przyjdzie, tak? Dobra, i teraz ostatnia już rzecz. Pewnie czekaliście, osoby, które się zgłaszały do mnie w wiadomościach, jeżeli chodzi o lumpeksiarę tygodnia. Nie chcę tutaj zdradzać dokładnych imion czy nazwisk, także będę po prostu mówiła na pan, pani, mam nadzieję, że tak będzie ok, albo lumpeksiarą tygodnia, po prostu na ty.
Zostaje osoba, która wysłała mi tą przepiękną kurtkę. Słuchajcie, jak ja ją zobaczyłam, ja mówię, o nie. Jeszcze co mi się mega spodobało, że kurtka jest z polskiej marki. Tutaj pani napisała, że niestety już nieistniejącej i mam nadzieję, że dobrze wypowiem. Nazywa się ona Femistore albo Femistories. Nie wiem, jak to dobrze wypowiedzieć, także jak coś, to mnie poprawcie w komentarzach. I bardzo wiecie, co mi się podoba? Taki wakacyjny na niej print. To, że tam są palemki i w ogóle, że wiecie, niby zima, niby zimowa kurtka, ale dalej z tą nutą wakacji, a Oliwka kocha słoneczko, kocha wakacje. Uważam, że w ogóle ona jest przepiękna, że jest taka mega, mega nietypowa. Fajnie też, że dajecie mi te informacje, o tym też chyba wam nie mówiłam, ale żebyście pisali mi właśnie ceny, za ile kupiliście daną rzecz i to też mnie zachwyciło, kurtka 30 zł. Wow, a normalnie kosztuje 599, a na przecenie 339 zł. Także no naprawdę niezły deal i uważam, że Jezu, jest przepiękna. Dajcie znać, co wy uważacie o tym werdykcie, bo naprawdę dla mnie to jest idealna lumpeksiara tego tygodnia. Pamiętajcie, że w opisie tego filmu dostaniecie maila, na którego również możecie wysyłać swoje zgłoszenia do lumpeksiary tygodnia. Mam nadzieję, że to będzie takie sprawiedliwe dla osób, które właśnie nie mają innych mediów społecznościowych. Tam też postaram wam się jednak rozpisać dokładnie, o co chodzi z tą lumpeksiarą tygodnia. No i co? Chyba to by było na tyle z tych wszystkich naszych dzisiejszych lumpeksowych perełek. Bardzo się też cieszę, serio, jeszcze wracając, że zgłaszacie się do tej lumpeksiary tygodnia, dzięki temu też mogę z wami chwilę popisać, więc wiecie, nabiera to jakiegoś takiego większego kontaktu między nami. No i co? To tyle. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!